Dziś znajdujemy się w placówce terenowej K R U S w Sokółce w celu wręczenia nagrody jednemu z laureatów, który brał udział w kursie Bezpiecznie na wsi mamy, upadkom zapobiegamy. Aby wziąć udział, należało zrealizować test, który znajdował się na stronie internetowej, rozwiązać kurs, później test, złożyć formularz zgłoszeniowy i przesłać to na stronę internetową do centrali w Warszawie. Do centrali wpłynęło dwa tysiące dwieście zgłoszeń takich tego kursu e-learningowego. Oczywiście dzieci rolników mogły brać udział w rocznikach dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące osiemnasty. To była już szósta edycja takiego kursu e-learningowego dla dzieci. Niemniej jednak są też inne kursy, także zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej. Są to też konkursy plastyczne, rymowanki i jeszcze wiele, wiele innych konkursów, do których serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału dzieci rolników.
A komu dzisiaj została wręczona e, hulajnoga?
Dziś wręczyliśmy hulajnogę Gabrielowi Huryn, który brał udział w kursie. Jedna ze stu wylosowanych hulajnóg właśnie trafiła do powiatu sokólskiego.
Dlaczego wziąłeś udział w konkursie?
Mm, bo tak, y, taki fajny był.
A co tam było trzeba zrobić?
Y, trzeba było tam y, by, jak bezpiecznie y, zejść na przykład po drabinie, albo za czym można się schować y, w chowanego.
Interesujesz się takimi rzeczami?
Tak.
Co dzisiaj wygrałeś?
Hulajnogę.
Jesteś zadowolony?
Tak.
I będziesz brać e, jeszcze udział w takich konkursach, jak będą?
Tak.